Cześć, dzień dobry, jeszcze nie dobry wieczór, bo jeszcze jest widno. Tutaj chciałem Wam pokazać takie coś, co będziemy robić. Aktualnie kawałek będzie widać moich kolan, ale ja nie jestem tutaj podmiotem lirycznym. Podmiotem lirycznym są dwa pajuny, które będą przeprowadzone. Przepraszam trochę za bałagan, ale jestem jak zwykle przed sprzątaniem, a trochę karmiłem zwierzaków, to teraz te dwa dostaną nowe domki. Przy okazji pokażę Wam coś na zasadzie product placement, aczkolwiek nie mam z tego żadnych tantiem i innych gówien, po prostu chcę Wam pokazać coś, co jest fajne dla zwierzaków. Konkretnie to terraryjko. To jest, jak widzicie, jest akrylowe, ma wentylację z tyłu, ma wentylację z góry i tutaj jak się przyjrzycie trochę bardziej, jest też logotyp producenta. Jest to AM Amazonia. Niedawno otworzyli swój sklep stacjonarny w Łodzi na ulicy Brukowej 10, gdzie zapraszam, żebyście sobie zobaczyli, bo są rzeczy nie tylko dla pajonów, ale także dla gadów. Podłoża, tuby korkowe, wyposażenie typu terraria, różnego rodzaju roślinki, przyrządy pomiarowe, pensety. Po prostu jest tego ogrom, ciut, ciut i jeszcze trochę. Dzisiaj akurat byłem u nich po wylęg karaczana i przy okazji pokazałem Wam właśnie terraryjko, które też dam Wam w filmiku na przebitce. To sobie zobaczycie mniej więcej, jakie są jeszcze poza tym oczywiście terraria, a w tym terrarium zamieszka sobie podrostek L5, L6 obecnie. Jak się nie zobaczymy, tu da się go pokazać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, proszę. Tapinauchenius violaceus, to jest jego dawna nazwa. Obecna nowa nazwa to będzie, moi drodzy, Tapinauchenius plumipes. Bardzo proszę, będzie przeprowadzany do tego większego, a do tego małego pudełeczka, co tutaj widzicie, o tu, takie coś, będzie przeprowadzana mała L5, jeśli dobrze pamiętam, czy L4, Bumba horrida, która już jest trochę za duża jak na to pudełko. No to pudełko następne też nie jest jakieś turbo wielkie, ale no jest dużo większe. Dlatego będę chciał, żeby sobie mieszkała trochę wygodniej. Zatem zapraszam Was serdecznie do oglądania.
No i zerknijcie sobie w wolnej chwili, jeżeli potrzebujecie jakichś elementów dla swoich zwierzaków, na sklep Amazonia. Link zostawię Wam w opisie filmiku, więc jak macie ochotę, zajrzyjcie, zobaczcie. Polecam to od samego siebie jako zwykłego, ja jestem zwykłym użytkownikiem, klientem i mogę serdecznie Wam polecić to miejsce. No to co, spróbujemy odkopać bumbę. No dobra. Ona gdzieś tu jest. Trzeba jej wyjąć ten kawałek tutaj kory. No. Aż gdzieś to trzeba zrzucać. No to sobie weźmiemy pudełeczko na tak zwane śmieciuchy sytuacyjne. Cyk. O, już widać klientkę. Trochę. No cześć. Cześć, Bumbuś. No wyłaź, Bumbuś. No, wyrosła trochę. Wyjmiemy tą pensetę, żeby jej kuku nie zrobić. O, poczekajcie, może się ją da bardzo pokazać. O. Tutaj jest gwiazda, tutaj gdzie jest pędzelek, proszę. I idziemy. Spróbujemy od razu ją jakoś sensownie przeprowadzić. Jak już się pokazałaś, to dawaj, chodź. No, już. Ojejku, nie zakopuj się, no co ty. O matko, trzeba znowu odrzucić naddatek, żeby jej trochę uniemożliwić kitranie się. Bo teraz nie chodzi o to, żeby się kitrała, bo ona się bardzo, bardzo mocno zakopała. O. No jest gwiazdeczka. Proszę bardzo. Zapraszamy. Hej, hej, hej. Oj. <clears throat> No chodź. Cześć. No cześć, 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 cześć.
Proszę sobie spróbujcie zobaczyć. Tutaj macie ją, tutaj bliżej obiektywu kamerki. Tutaj. Nie jest jakoś turbo duża, ale już zdecydowanie myślę, że będzie jej dużo wygodniej w takim pudełku. Tak jak widzicie. Teraz sobie zawieczkujemy. Potem jeszcze przy Was puścimy sytuację, że damy jej karaczanka, żeby miała od razu co jeść. I na razie gwiazdeczkę możemy odstawić, gdyż komisyjnie została przeprowadzona. Naklejkę się jej zaraz naklei. To pójdzie do wysuszenia, żeby jeszcze użyć ewentualnie. No i teraz co? Będziemy się bawić z pajączkiem, który prawdopodobnie będzie dawał nam więcej zabawy. Zaraz zobaczymy. Jeszcze raz przyjrzyjmy się go. O, możecie go teraz ładnie widzieć. Już troszkę podrósł. To też nie mógłby spokojnie w tym pudełku zostać, ale da mu szansę, przy okazji się wypróbuje od razu to nowe terraryjko. Już jedno jest wykorzystane. Potem też Wam pokażę nagrywany już na TikToku domek Eresusa SP Balkanicus. On sobie mieszka w takim kosteczce 10 na 10 na 10. A to jest terraryjko 10 na 20 na 10. 20 do góry oczywiście. No to co? Otwieramy klienta. Bądź klientkę, bo nie znam płci. No dobra. Zobaczymy, ile będzie zabawy z tym pajączkiem, bo już mi się naklejka odkleiła. Muszę w ogóle jakiś klej kupić, bo się te naklejki odklejają. Ten osobnik jako maleństwo. No chodź. No idziemy. No zapraszam. Prosimy bardzo. Tak i... O! No to mamy ciekawostkę. I będzie łapanko. No, witajcie po przerwie zakończonej ucieczką tego klienta, którego tu widzicie teraz na kamerce. Prawda?
O matko, zajęło mi to ponad godzinę. Zwróćcie uwagę, że wyczyściło się na stole. Na filmiku Wam dam przebitkę, dlaczego się wyczyściło na stole. Podpowiem, ganiałem się z nim. Ganiałem się z tym wariatem, który po prostu... O. Zakryłem go płytą zespołu Tajfuny, prawda? Polecam. Teraz spróbujemy tego gościa tutaj przeprowadzić, żeby już wlazł. O rany. Dobra. Zróbmy to. Tylko może tak. Zrobimy to tak. Bo ja już, no dzisiaj mi starczy, a jeszcze muszę dzisiaj jechać do pracy, więc chciałbym po prostu zwyczajnie pokazać Wam do końca tą przeprowadzkę. O matko, co tu jest? Coś na niego spadło tutaj. O Boże, chodź, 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 chodź. Co tu było? Jakieś gunwo. Nie, dobra, nie kuśmy losu, ja na razie trzymam to zakryte. Cyk. Pyk. Cyk. No, spadaj, gościu. Już mi nie uciekaj. Nawet nie próbuj. Bujaj się. Już. Sio. Uff. Kurka blaszka. Już dawno nie miałem tyle problemów, kurczę blade. Z jedną kurza twarz przeprowadzką, powiem wam, wiecie? No, już proszę bardzo. Mamy klienta na terytorium. O. Cześć, uciekinier. Poza tym, że dałeś się we znaki, to jesteś bardzo ładny zwierzak. O, proszę. Zobaczcie, jaki jest zainteresowany. Proszę bardzo. O. Chowa się, zwiedza teraz. Proszę, proszę.
O, chcę zobaczyć, co tu się w ogóle odstawia. Co tu dają. Jak tu się mieszka, kto w spółdzielni pracuje, jaka jest ochrona, czy Solid, czy ewentualnie Konsalnet. No panie, no tutaj jest ochrona najlepsza, proszę bardzo. O, cześć. Tak wygląda uciekinier w nowym domu. Terrarium akrylowe już, że tak powiem, reklamowane przeze mnie, nazwijmy reklamowane. Polecane po prostu, jako użytkownik. I teraz możecie zobaczyć, jak pajączek sobie zwiedza. Jest zaskoczony. Ganiał się ze mną ponad godzinę po mieszkaniu. To jest taki prognostyk tego, co wam dam w przebitce do filmu. Także zwierzak dał mi się dzisiaj we znaki i po prostu tak się spociłem. Ja bym nie wiem, kurczę, jaki dystans biegł. Normalnie. Także tak by to wyglądało. I obiecałem wam też przebitkę właśnie na to terrarium, gdzie mieszka Eresus. To jest z tej samej firmy, z Amazonii. Tylko że to jest ta kosteczka 10 na 10 na 10. On sobie mieszka tutaj tak. Gniazdo, widzicie, ma raczej bliżej frontu, konkretnie tu. Nawet widać trochę go, ale bardzo niedużo, bo się po prostu skitrał u siebie. Także tego. To tyle chciałem wam pokazać, jeśli chodzi o przeprowadzkę. Przy okazji wyszło trochę rzeczy dodatkowych, które będziecie mogli zobaczyć. Zapraszam też do opisu filmu. Opiszę wam pokrótce najprostsze działania, jakie musiałem odbyć podczas poszukiwania pajączka po mieszkaniu. Gdyż ten czubek, jak tutaj go teraz widzicie, skitrał się ładnie z tyłu na korze, proszę bardzo, jak jestem ładny. Tapinauchenius violaceus to jest nazwa dawna taksonomiczna, obecnie od jakiegoś czasu nazywa się Tapinauchenius plumipes. Także ten osobnik się właśnie tak nazywa. Tutaj go teraz dam trochę bardziej do lampki tej, do ring lighta. No i tutaj widzicie też od razu tylnią wentylację na terraryjku. Więc jeżeli zainteresowała Was taka konstrukcja, no to link w opisie filmu będzie. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jak tutaj to wszystko się odbywa i czy może coś Wam się spodoba. A tymczasem dziękuję Wam za obecność i jeżeli Wam się podobało, ewentualnie macie pytania co do wszelkich zdarzeń, dookulnych, które były tematem pobocznym filmiku, to serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. I oczywiście zapraszam też do lajkowania, jeżeli Wam się oczywiście podoba, subskrypcji, będzie mi bardzo miło. I niedługo pewnie będzie następna aktualizacja, bo zwierzaki rosną.
A będzie kilka okazji, żeby pokazać takie niektóre ciekawe gatunki. I zabierzemy się także za opisy gatunkowe na dobry początek ptaszników, które są, nazwijmy to, dedykowane dla osób początkujących. Trzymajcie się. Plumipes Was też pozdrawia. Uciekinier. Normalnie jak w filmie The Running Man. O, The Running Spider. See ya.